Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Tips and Tricks. Dzisiaj omówimy optymalne przygotowanie rysunku do wydruku. W tym celu możemy korzystać z menadżera ustawień strony w modelu lub w odpowiednim układzie. W pierwszej opcji, w wybranym menadżerze ustawień strony, musimy ustawić, co chcemy wydrukować. A zatem najpierw wybieramy zakładkę Model, klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Menadżer ustawień strony. Otwiera nam się menadżer ustawień strony, wybieramy opcję Model oraz Zmień. Otwiera nam się okno ustawienia strony. A zatem tutaj w ustawieniach strony mamy do wyboru kilka możliwości dotyczących obszaru wydruku, a mianowicie zakres, czyli wszystko to, co jest utworzone w danym rysunku. Opcję wyświetl, czyli jako obszar wydruku zaznaczony będzie cały obszar wyświetlany w obszarze roboczym. Opcję okno oraz granice. My wybierzemy opcję okno, ponieważ chcielibyśmy zaznaczyć obszar, który ma być drukowany. Po ustawieniu pozostałych funkcji możemy po kliknięciu OK zatwierdzić nasz wybór albo po kliknięciu przycisku podgląd zobaczyć, jak będzie wyglądał nasz wygenerowany rysunek.